Skorzystam z okazji i przedstawię kolejnych naszych sponsorów. A są nimi piekarnia Artur Machura, który dla nas dzisiaj przygotował wypiek wspaniałe bochenki chleba, piekarnia z Borucina, sieć sklepów piekarniczo-cukierniczych, wyroby piekarnicze wytwarzane według tradycyjnych receptur, chleby na zakwasie. To będzie można dzisiaj skosztować w naszej kuchni stajni Podkowa. Firma Prosat z Raciborza, sieć sklepów w Raciborzu, Kietrzu i Krzyżanowicach, istnieje od osiemdziesiątego czwartego roku, specjalizuje się w sprzedaży produktów techniki grzewczej, kotły, piece, bojlery, techniki ogrodowej, takie jak kosiarki, piły spalinowe, kosy i narzędzia oraz sprzętu R T V i A G D. Autoryzowany dealer firm Stihl, Honda i innych znanych marek, które służą profesjonalistom do ciężkiej pracy. Kolejnym naszym sponsorem jest firma Ofistar, spółka jawna, hurtownia artykułów biurowych i papierniczych z Raciborza przy ulicy Mariańskiej sto trzydzieści cztery. Tam, proszę Państwa, możecie zakupić artykuły biurowe, papiernicze i wiele, wiele innych ciekawych artykułów do codziennego użytku w biurze, w domu, w szkole. Firma AgroOaza, Racibórz, Łąkowa dwadzieścia sześć. Kto nie zna AgroOazy? Rodzinna firma od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, profesjonalnie zajmująca się kompleksowym zaopatrzeniem rolnictwa, ogrodnictwa i pszczelarstwa. Mają najlepszych fachowców, doradców w swojej branży. Firma Wilmet z Pawłowa przy ulicy Pietrowickiej sześć. Firma w branży konstrukcji stalowych z trzydziestoletnim stażem specjalizuje się w produkcji oraz montażu lekkich, jak i wielkogabarytowych konstrukcji stalowych. Realizuje projekty dla firm i osób fizycznych z całej Polski oraz Unii Europejskiej. Wilmet, proszę Państwa, wykonał i zainstalował naszą wieżę widokową w Moszczanach. Tak, panie wójcie? Wilmet, tak jest. Firma Solful, Solful spółka jawna, Mieczysław Balijko, Bogdan Szynkowski z Raciborza, hurtownia warzywno-owocowa. Zaopatruje zarówno sieci marketów, jak i małe sklepy rodzinne, stołówki, przedszkola i szkoły. Proszę Państwa, Agencja Ubezpieczeniowa Widzialny Marek Ubezpieczenia majątkowe, komunikacyjne na rzeczy turystyczne, budowlane, ochronne powiązane na odcinkach i budynku klientów. Agencja mieści się w Raciborzu przy ulicy Przejazdowej pięć. Razem z nami prokuratorem namioty do którego w międzyczasie serdecznie Państwa zapraszamy do uzyskania wszelkiej informacji dotyczącej różnych ubezpieczeń. No i proszę Państwa, Szanowna Urszula, Niepodległowa, bardzo ważny
Ja pasem nie tego.